Dobra, możemy lecieć dalej w przerwie tutaj w pracy. Musiałem sobie przygotować wolną rękę, dlatego tutaj o, mamy przygotowany, nazwijmy to statyw. To mi posłuży za statyw. Będę mógł swobodnie operować tutaj rękoma. Więc tak, o co tutaj chodzi? Pewnie już znacie, bo te zdrapki nie są od dzisiaj i właściwie katuję je od dawna. Wygrywające liczby 18 i 16. Jeżeli któraś z tych liczb gdzieś się tutaj pojawi poniżej, to wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Wygląda na to, że nie trafiło nam się nic. W bonusie też tutaj nic nie ma. Już trochę tych zdrapek bez Was podrapałem. To jest cały plik, gdzie nic nie ma. A tutaj jest kilka, gdzie pojawiły się wygrywające liczby, bo mamy tutaj, może nie mam 12 ani 11 nigdzie tutaj, ale za to pojawiła się szczęśliwa siódemka i ta szczęśliwa siódemka też nam daje wygraną i to jest 2 złote. 2 złote daje nam ta zdrapka. W kolejnej 14 nie widzę, 26 nie widzę, ale również mamy szczęśliwą siódemeczkę. Tu jest kolejne 2 złote. Mamy 4 złote tylko dzisiaj. I w kolejnej, co tutaj mamy? 19 nie widzę. 24 jest. I te 24 kryje też tylko 2 złote pod sobą. W bonusie niestety nic nie mamy, także mamy na tą chwilę mamy 6 zł. 6 zł na kolejne zdrapki. I to tyle na dzisiaj. Kiepsko.